Witam w drugiej części nauczań serii doktora Chucka Misslera pod tytułem Ocena naszej rzeczywistości. Oni nawet wpadli na pomysł, aby wziąć zegar atomowy do samolotu i rzeczywiście stracili na tym 0,059 mikrosekundy.
Around the world lost about 59 They went on a clock and went around westward, and they won the observatory.
To było na wschód, a kiedy polecieli na zachód, zdobyli 0,273 mikrosekundy.
They gained 273 nanoseconds. Not a big deal, but it was predictable and measured and confirmed Einstein's general theory of relativity.
Może ktoś powie, a to drobnostka, ale to potwierdziło teorię relatywności Einsteina.
If you read up about this in physics textbook, they'll usually talk about two hypothetical astronauts.
Jeżeli czytałbyś o tym w podręcznikach fizyki, zazwyczaj będą mówić o dwóch bliźniaczych, hipotetycznych astronautach.
These guys theoretically born at the same instant.
Teoretycznie byli oni urodzeni w tym samym czasie, chwili.
One we're going to leave here, and one we're going to send to the nearest star.
Jednego pozostawimy na Ziemi, a drugiego poślemy na najbliższą gwiazdę.
If you go to the night sky, our closest star is Alpha Centauri.
Jedna z tych najbliższych to Alpha Centaur i jest ona oddalona o około 4,5 lat świetlnych.
It's about 4.5 light years away. And in our imaginary experiment here, we're going to send one of these twin brothers to that star at, say, half the speed of light and back.
A więc poślemy jednego z tych bliźniaków na tą gwiazdę z połową prędkości światła i z powrotem.
Well, if it's 4.5 light years away and we're going to send him half the speed of light, it'll take him 9 years to get there, 9 years back on our clock.
Cóż, jeżeli to jest 4,5 roku w jedną stronę, wtedy zajmie mu 9 lat, aby powrócić, według naszego zegara.
That's on the about Earth clock.
A więc mówimy tutaj o zegarze ziemskim.
On the clock that he's carrying with him, that's a different thing altogether.
Ale zegar, którego on będzie ze sobą miał, jest czymś zupełnie odmiennym.
That is, I won't go through the math. The Lorentz transformations apply here.
Bo jeżeli zastosujemy transformację Lorentza, okaże się, że na jego zegarze, jeśli to byłaby podróż 9-letnia, gdyby miał lecieć w jedną stronę 9 lat i w drugą również, wtedy wyniosłoby to 15 lat i 7 miesięcy, ale on powróciłby o 2 lata i 5 miesięcy młodszym niż jego brat bliźniak.
If you apply those, it turns out that on his clock, the 18 years, 9 years there and 9 years back, will take place in 15 years and 7 months. He will return to the Earth 2 years and 5 months younger than his twin brother. Now, if that doesn't bother you, you weren't listening carefully.
Uwaga, jeżeli ci to nie przeszkadza, to znaczy, że nie słuchałeś uważnie.
See, his time will be different than the time we have due to the fact of accelerations and so forth and velocities involved here.
Posłuchajcie, jego czas będzie odmienny niż ten, którego mamy tutaj na Ziemi, według praw i pomiar ziemskich, więc głównym tego celem jest, aby pójść nawet głębiej.
So the main point is to dramatize this just a little bit further. Let's imagine that we could send him almost at the speed of light.
Wyobraźmy sobie, że posłalibyśmy go w tę samą podróż w prędkości prawie takiej samej jak światło.
Let's assume he's 799.99% speed. So let's assume we could do that. Then it would be 9 years round trip, 4.5 there, 4.5 back on his clock.
Załóżmy 99,99% prędkości światła. Wtedy zajęłoby mu 9 lat według naszego zegara, ale według jego to by mu zajęło zaledwie 33 dni.
Excuse me, on our clock, here on the Earth. But on his clock, it would be 33 days. So certainly the first thing you want to do is invest carefully clockwork information.
Dlatego zawsze musimy sprawdzać wszelkie informacje i aktówki, które przeglądamy, abyśmy nie ominęli ważnych informacji.
In any case, Einstein created a revolution, starting with a special theory of relativity in 1905, in which mass and velocity and so forth relative to the observer.
Einstein przyniósł nam rewolucję, rozpoczynając od teorii relatywności w 1905, ale ważniejsza była jego generalna teoria relatywności w 1915 roku.
But the more important one was his general theory of relativity in 1915. And why that's important to me, because what he recognized, that you and I don't live in just three dimensions.
Dlaczego to jest ważne dla ciebie i dla mnie? Ponieważ on rozpoznał, że ty i ja nie żyjemy tylko w trzech wymiarach.
He recognized that there's a fourth Einstein's four-dimensional concept.
On rozpoznał, że istnieje czwarty wymiar. On rozpoznał, że nie ma różnicy pomiędzy czasem a przestrzenią, że istnieje czterowymiarowe kontinuum, potwierdzone na 14 sposobów w 19 ułamkach dziesiętnych.
He recognized that there's no distinction between time and space. You and I live in a four-dimensional or more continuum. And this is no longer a theory, it's been confirmed 14 different ways in 19 decimal places.
To nie jest już więcej tylko teoria, to jest potwierdzone.
So general theory of relativity is very, very fundamental insight.
Dlatego teoria relatywności jest bardzo fundamentalna, ale powodem, czemu to jest takie ważne dla nas, jest to, że musimy zrozumieć, że czas jest własnością fizyczną, nie jest uniformem, ale zmienia się wraz z masowym przyspieszeniem grawitacyjnym.
But the reason it's important for you is we need to understand that time is a physical property. It's not uniform. It varies with mass, acceleration, and gravity, Now, you and I live in more than four dimensions, actually.
Aczkolwiek ty i ja żyjemy w wielu więcej wymiarach i jak na razie wiemy, Żyjemy prawdopodobnie w 10, jeżeli nie więcej.
Actually, we know now that we probably live in about I'll come back to that. See, the reason we have some misconceptions, when we were in school, the teacher would go to the blackboard and draw a line left to right.
Do tego również wrócę. Jednak powód, dlaczego mamy tak wiele nieporozumień, jest faktem, że nauczyciel podszedłby do tablicy i zarysował linię od prawej do lewej.
The left end would be the beginning of something, the birth of a famous person, the founding of an empire.
Od lewej strony byłby początek czegoś albo może narodziny jakiegoś imperium, a naturalnie prawa strona byłaby końcem tej historii albo imperium.
The right end of that line would be the end, the death of that person, the falling of that empire. And all of us have made timelines in school.
A więc wszyscy zostaliśmy wyuczeni w szkole o osi czasu.
So when we encounter the concept of eternity, we tend to presume it's sort of like a line.
Kiedy jednak zbliżymy się choćby w małym stopniu do konceptu wieczności, wtedy mamy tendencję do przypuszczania, że ona również zaczyna się gdzieś z lewej strony i kończy gdzieś z prawej.
It starts at infinity on the left and goes to infinity on the right. We think of eternity as simply having lots of time, an unlimited amount of time.
Myślimy o wieczności jako miejscu, w którym jest bardzo wiele czasu, co czyni to bardzo kolorową poezją.
And that makes colorful poetry. It's one of our verses in our hymn, Amazing Grace, tends to presume that effect.
Nawet jedna ze zwrotek w dobrze znanej pieśni Cudowna łaska trwa wyraża takie tendencje przypuszczenia.
But let's ask ourselves a few questions. Let's talk about God.
Jednak zadajmy sobie kilka szczerych pytań.
Is God subject to the restrictions of mass, acceleration, and gravity?
Czy Bóg jest podmiotem restrykcji mas i przyspieszania grawitacji?
Hardly.
Oczywiście, że nie.
So God is not somebody who has lots of time.
A więc Bóg nie jest kimś, kto ma po prostu dużo czasu.
He is one who is outside the restrictions of time altogether.
On jest tym, który jest poza wszelkimi restrykcjami i ramami czasu razem wziętych.
And that's exactly what Isaiah tells us, that thus saith the high and lofty that inhabits eternity.
I to jest dokładnie to, co nam mówi Izajasz, ponieważ tak mówi wysoki i wyniosły i panujący wiecznie.
Now, if he has the technology to create us in the first place, if he has the technology to custody, how does he authenticate his message?
Inne tłumaczenie mówi, który dziedziczy wieczność. Jeżeli On posiada technologię, aby nas stworzyć, to również posiada technologię, aby do nas coś zakomunikować.
How does he let us know the message we receive is really from him, not some contrivance?
W jaki sposób On autentyfikuje swoje przesłanie? W jaki sposób wiemy, że jest to przesłanie od Niego, a nie jest to sprytnie podsunięte kłamstwo?
One way he authenticates is to rely on an attribute that's unique to him.
Jednym ze sposobów, w jaki On to autoryzuje, to fakt, że polegamy na Nim, pamiętając, że Jego atrybuty są pozawymiarowe.
He's outside the dimensionality of time. And so
O tym dokładnie nam mówi Izajasza 46:10.
that's exactly what Isaiah tells us in Isaiah 46:10, declaring the end from the beginning and from ancient times things that are not yet done.
Od początku ogłaszam to, co będzie i od dawna to, co się jeszcze nie stało.
God authenticates his message, among other things, by writing history before it happens, demonstrating the origin from outside time.
Czyli Bóg uautentycznia, autoryzuje swoje przesłanie poprzez zapisanie historii, która się wydarzy, demonstrując tym pochodzenie spoza naszych czasów.
So let's talk a little bit what I'll call the geometry of eternity. I talked before, I used a line, horizontal in three dimensions here.
Porozmawiajmy teraz o geometrii wieczności. Użyłem wcześniej poziomą linię, aby pokazać wam oś czasu, jednak teraz wyobraźcie sobie, że ta linia zmierza wprosto w ciebie w trzech wymiarach.
Imagine this line that I'm showing on the screen is coming out at you in four dimensions. Behind the line. Back part of the line is the past.
Tył tej linii to przeszłość, to gdzie my jesteśmy to czas teraźniejszy, a to co przed nami to przyszłość.
Where we are, we'll call it the present. And what's ahead of us is the future. For us, life and time is a sequence of events from the past to the present to the future.
Dla nas życie i czas to sekwencja wydarzeń. Od przeszłości po teraźniejszość aż do przyszłości.
But for someone who's outside the dimensionality of that timeline, say in what we call eternity, from that vantage point, they could see the past and the present simultaneously.
Lecz dla kogoś, kto jest poza ramami wymiarów czasowych, czegoś co my nazywamy wiecznością, od tego punktu widzenia taka osoba byłaby w stanie widzieć w tym samym czasie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.
We can't imagine that because we are limited in our thinking to the dimensionality that we're constrained to.
My oczywiście nie jesteśmy w stanie tego uczynić, ponieważ jesteśmy ograniczeni do naszych wymiarów.
Someone that is outside the dimensionality, that's no problem.
Jednak dla kogoś, kto jest poza nimi, nie ma z tym żadnego problemu.
Let me give you something you might be able to visualize.
Podam wam prosty przykład. Wyobraźcie sobie, że siedzicie z boku i oglądacie paradę.
Imagine you're sitting in the curb watching a parade.
I z jednego kąta wyłaniają się jednostki maszerujące, różnego rodzaju zespoły.
Around the corner comes the marching units, the bands, troops, whatever. And as they come by, for you, the parade
I kiedy się zbliżają, dla ciebie Jest to jedynie sekwencja wydarzeń. Widzisz tych, którzy wyłaniają się z tamtego rogu, tych, którzy idą bliżej i tych, którzy idą prosto. Jednak dla tych, którzy by oglądali to z lotu ptaka, widzieliby to w zupełnie inny sposób. Obserwowaliby grupy parady, które się dopiero formują, tych, którzy byli bardziej skupieni i te grupy albo tłumy, które były bardziej rozrzedzone. A więc oni są w stanie widzieć wszystko w tym samym czasie, z ich punktu widzenia. Są w stanie dostrzec wiele więcej niż wy. Może to nie jest najlepsza analogia, ale perspektywa z innych wymiarów nabiera zupełnie innego znaczenia. Bardzo lubię wypowiedzenie Alberta Einsteina, który powiedział: ludzie tacy jak my, którzy wierzą w fizykę, rozumieją różnicę pomiędzy przeszłością, teraźniejszością a przyszłością. Jest to tylko uporczywie trwała iluzja, dosłownie tłumacząc. A więc rozumiemy, że czas jest szczególnym unikatem w rzeczywistości, w której się znajdujemy. Pomówmy nieco o tkaninie naszego wszechświata. Wiemy, to jest faktem, że wszechświat, czyli kosmos, nie jest wieczny. Z różnych powodów wiemy z termodynamiki, że gorącz spływa z gorącej materii do zimnej i jeżeli wszechświat by istniał wiecznie, czyli od wieków, wówczas temperatura w całym wszechświecie byłaby jednolita, a tak nie jest, wciąż się ochładza. Dlatego miał początek i na pewno będzie mieć koniec. To jest udowodnione nawet termodynamicznie, więc jeśli możemy to tak nazwać, nie ma wieku wieczności. Miał swój początek i ma przeznaczenie końca. O tym mówią prawa fizyki. Kolejnym aspektem, który wprawił w zdumienie fizyków, jest odkrycie, że prędkość światła nie jest stała. Dawien dawna, w wieku XVII, Kepler, René Descartes oraz inni uważali, że światło pojawiało się natychmiastowo. Innymi słowy, że jego prędkość również była natychmiastowa. Takie były przypuszczenia. Jednak w 1677 holenderski Olaf Roemer pomierzył zaćmienia satelit Jupitera, jeden, który był bliższy orbity i drugi, który był dalej. I w ten sposób pomierzył prędkość światła, dokonując odkrycia, że światło miało określoną prędkość, około 300 tysięcy kilometrów na sekundę. Jednak świat fizyków nie zaakceptował tej teorii, wciąż przez około 50 lat twierdząc, że prędkość światła była natychmiastowa, aż pojawił się angielski człowiek, James Bradley, w 729 roku, który uznał pracę i odkrycia Roemera jako prawdę. A więc przez ponad 300 lat prędkość światła była mierzona 164 razy poprzez 16 różnych metod, aż do dosłownie kilku lat temu, podług bycia prześladowanym przez wielu ówczesnych fizyków i naukowców, nareszcie rozpoznano pracę Barry Satterfielda Normana, który ponownie zasugerował, że Roemer miał rację, że prędkość światła nie była natychmiastowa. I wtedy zaczęto porównywać wszystkie poprzednie eksperymenty, odkrywając bardzo ciekawe fakty.
Roemer sugerował, że prędkość światła wynosiła około 307,600 km prędkości na sekundę, plus lub minus 500-400, co wciąż nie jest złe na poziom nauki tamtych czasów.
Roemer's original data suggests the speed of light was 307,600 kilometers per second, with a range of plus or minus 500 kilometers per second. Not bad for the 17th century technology. In 1875, Harvard repeated the same thing, got a slightly different number, 299, 921.
W 1875 Harvard wyszedł z tą samą metodą, tylko że jego obliczenia wynosiły prędkość około 299 tysięcy km na sekundę, pamiętając, że w tamtych czasach technologia wciąż się zmieniała i awansowała.
The range of error was way down from 400 kilometers down to 15 kilometers because technology is improving. You get to 1983, the National Bureau of Standards using a laser.
Aż w 1983 roku National Bureau of Standards stwierdzili, że prędkość ma prawie 300 tysięcy km na sekundę, ale co okazuje się niespotykaną rzeczą, to ich znaczenia.
Again, measuring the speed of light, and by now, the technology is such that the range of error is very, very small. But what's bizarre is look at the means. Roemer's mean was 307,000 kilometers per second.
Ich pomiary prędkości światła w rzeczywistości różniły się.
Harvard used less, 299.
Pierwszym było 307,600 km na sekundę, drugim 299,921, a trzecim 299,792, co oznacza, że prędkość światła się zwalnia w upływie czasu.
National Bureau of Standards, again, slightly. What's interesting, and these are just three data points, there's actually hundreds, that they all show the mean getting smaller through because the speed slowing down over time.
Idea prędkości światła nie jest natychmiastowym, dosłownym roztrzaskaniem się w oparciu o najbardziej klasycznych naukowców, ponieważ to zburzyłoby zachowanie atomowych zegarów i teorię wieku naszego wszechświata.
The idea of the speed of light was not a constant shatters the conception of most classical physics, because that affects the atomic behavior, it affects the whole of the universe. But up until about 2 years ago, this was highly controversial.
Dlatego do 2 lat temu ten temat był bardzo kontrowersyjny.
Published articles on it. We got a lot of in the last 2 years, there have been increasing articles in reputable scientific journals to recognize the speed of light is not a constant.
Dlatego w ciągu 2 uprzednich lat pomnożyła się liczba artykułów, dzienników, czasopism, które rozpoznają, że prędkość światła nie jest taka sama i niezmienna.
And so, see, in 1967, they changed the definition of a second, by the way.
W 1967 zmieniono definicję z jednej sekundy orbity krążącej wokół Słońca na czas atomowy, który różnił się liczbą, proszę spójrz na ekran.
Previously, it was defined in terms of the orbit around the sun. And at that time, they changed it to atomic time. But that's why from that day on, you have to be more clever as to how you measure these things.
Dlatego od tamtego czasu musieliśmy być bardziej bystrzy, abyśmy byli w stanie obliczyć i pomierzyć te rzeczy.
But it turns out that atomic clocks and the orbital movements are no longer in sync.
Jednak tutaj się okazało, że zegary atomowe oraz krążenie orbity nie były już więcej zsynchronizowane, bo jeżeli zegary atomowe są dokładne, wówczas prędkość orbit Merkury, Wenusa i Marsa również się podwyższają, nabierają tempa.
If the atomic clocks are correct, then the orbital speeds of Mercury, Venus, and Mars are increasing. It's impossible. If the gravitational constant is truly constant, then the atomic vibrations and the speed of light have decreasing.
Bo jeśli stała grawitacyjna jest rzeczywiście stała, wówczas wibracje atomów i prędkość światła maleją.
That's the discovery atomic applying observatories
Do tego doszli naukowcy i udowadniają to w przeciągu ostatnich kilku lat, co zmienia zupełnie pogląd naukowców i fizyków.
really made a whole stir in the field of physics. The orbital clocks, if they're favorable, planet's orbital speed would violate the law of conservation.
Gdyby prędkość orbitalna planet wzrosła, naruszyłoby to prawo zachowania energii. A jeśli te zegary atomowe są prawidłowe, stała grawitacyjna powinna się zmienić.
If the atomic clocks are correct, that implies that the gravitational constant should change. Of course, it hasn't.
A jednak oczywiście tak się nie stało.
Now, there's another thing going on that also is shattering our concept of reality.
Istnieje kolejny aspekt, który również szokuje nasz koncept rzeczywistości, a są nimi przesunięcia widm ku czerwieni.
And that's this whole issue of the redshift. Most of you that are into astronomy are aware of the fact that stars have their spectrum slightly shift to the red.
Większość z tych, którzy zajmują się astronomią, jest wam znany fakt, że gwiazdy mają widmo, które przesunął się w prawą stronę, dlatego tak to nazywamy.
We call it the redshift. Edwin Hubble, back in the 20s, postulated that that shift was due to the fact that the stars are moving away from us.
Edwin Hubble w latach 20. twierdził, że powodem tego jest, że gwiazdy oddalają się od nas, a więc cały koncept poszerzania się naszego kosmosu opiera się na tym przesunięciu czerwonych świateł wokół gwiazd.
The whole concept of the expanding universe hangs on the fact that redshift. The further the red star is, the more it seems to be in the red. Well, that all sounds pretty good, except there's a couple of guys in the last couple of decades, called Martin Germany and Tift of the University of Arizona, have been collecting information, carefully collecting redshift information, and they discovered some bizarre things, not the least of which is that the shift to the red is always in
A więc im dalej gwiazda się znajduje, tym więcej czerwonego światła widać po prawej stronie. Wszystko brzmiałoby wspaniale, gdyby nie dwóch panów, którzy pieczołowicie zebrali pewne informacje na temat przesunięcia ku czerwieni, odkrywając coś niezwykłego, a mianowicie, że przesunięcia czerwieni zawsze znajduje się w cyfrowym kroku.
There's a number. And that shatters the attempt to explain why it shifted to the right.
A to raczej wybija wszelkie próby tłumaczenia, dlaczego to się przesuwa w prawą stronę.
It can't be a Doppler effect. It can't be. It may be evidence, strange enough, that there's a basic change going on in the property of space itself.
Może dowody wskazują w dziwny sposób na to, że zachodzi w tym generalna zmiana w tej własności, w tym obszarze i że jest to efekt atomowy bardziej niż recesyjny efekt prędkości.
It's an atomic effect rather than a recessional velocity. Now, that curve that's implied by this,
Krzywa wynika z tego, według pewnego statystyka w Kanadzie, który bardzo dokładnie to analizował, stwierdził, że istnieje 95% korelacji, który nam ustalił jego efekt, że jeżeli byśmy spojrzeli w przeszłość, zobaczylibyśmy, że prędkość światła była o 10 do 30% szybsza w czasach Chrystusa, dwa razy szybsza w czasach Salomona, 4 razy szybciej w czasach Abrahama i być może 10 milion razy szybciej na 3000 lat przed Chrystusem.
fellow by the number in Canada, statistician that carefully analyzed this, it's a 95% correlation with cosequence with the curve, which says, in effect, that backtracking to the day, the speed of light apparently was about 10 to 30% faster in the time of Christ, about twice as fast in the days of Solomon, about 4 times as fast in the days of Abraham, and maybe as much as 10 million times as fast prior to 3000 BC. And so this is beginning to shatter our concepts of this thing we call reality, age of the universe, etc.
Dlatego to wszystko, o czym mówiłem, alarmuje nas o konceptach, które my nazywamy rzeczywistością, wiekiem Ziemi, wiekiem wszechświata.
But let's just leave it, just this, for our purposes, I just want to have some caution here about the presumptions we make about the universe, because the whole field of physics and cosmology and astrophysics is getting the rug pulled out from under it.
Jednak dla celu naszego dzisiejszego nauczania pragnę wytworzyć w nas świadomość naszych przypuszczeń na temat wszechświata, praw fizyki, kosmologii i astrofizyki.
It's interesting. Let's talk about this concept of stretching the heavens.
Porozmawiajmy teraz o koncepcie rozciągania albo rozpostarcia niebios w odniesieniu do wersetów biblijnych.
That's the expression that's left in the scripture. Let's talk about the fabric of it. Is this the fabric of space?
Czym jest tkanina przestrzeni?
Is this just a metaphor?
Czy to jest tylko metafora biblijna?
In Job 9:8, it speaks of God who alone stretches out the heavens.
W Joba 9:8 jest napisane: On rozpościera niebiosa i kroczy po falach morskich.
Psalm 104, stretching out the heaven like a tent curtain. Who stretches out the heavens like a curtain and spreads them out like a tent to dwell in, Isaiah 40.
Ten, który rozpostarł niebo niczym zasłonę i rozciągnął ją jak namiot, w którym można mieszkać.
He has stretched out the heavens in Jeremiah 10.
Izajasza 40:22.
Notice how all through the scripture you find this strange expression about space.
Pan swoim rozumem rozpostarł niebiosa, Jeremiasza 10:12.
The Lord who stretches out the heavens in Zechariah 12.
I tak w wielu, wielu fragmentach możemy znaleźć podobne wersety, które mówią o rozpostarciu, rozciągnięciu niebios.
In fact, there are 17 passages that use this very directly and others that even infer it the other way, more directly.
Zachariasza 12. De facto mamy 17 innych wersetów, które o tym mówią. Nasz wszechświat, którego dzisiaj znamy, nie jest jakąś pustą próżnią.
Space we know today is not an empty vacuum. You and I tend to imagine that that space out there, our stars, whatever, is empty.
Ty i ja możemy sobie wyobrazić, że może pomiędzy nami a gwiazdami przestrzeń jest pusta, tak zwana pusta próżnia przestrzeni.
It's an empty vacuum, the empty vacuum of space.
Jednak Biblia mówi, że to może być powalone.
Well, the Bible says it can be torn, Isaiah 64. It can be worn out like a garment, according to Psalm 102.
Izajasza 64:1. Może być rozdarte jak płótno.
It can be shaken, according to Hebrews 12 and Haggai 2 and Isaiah 13.
Psalm 102:25. Może być wstrząśnięte.
It can be burnt up, Peter warns us in 2 Peter 3.
Zobacz na ekranie Hebrajczyków 12:26 i inne wersety. Może być spalone, 2 Piotra 3:12.
It can be split apart like a scroll, according to Revelation 6.
Może być podzielone na dwie części, Objawienia 6:14.
It can be rolled up like a mantle or a scroll, Hebrews 1 and Isaiah 34.
Wszechświat może być zwinięty jak płaszcz albo zwój.
Now today we know that space has properties.
Hebrajczyków 1:12, Izajasza 34:4.
We know today that if you take a cubic centimeter of empty vacuum of space, cool it down to absolute zero, they call that the zero point, it still retains as much energy as 100 million suns.
Dziś wiemy, że przestrzeń ma swą własność. Jeśli wziąłbyś przestrzenną małą próżni przestrzeni i ochłodził do temperatury zerowej, nazywają to punktem zerowej energii, wówczas wciąż to by zachowało tyle samo energii co 100 milionów słońc, bo istnieje tam energia resztkowa, która wydaje się nam tłumaczyć, dlaczego elektrony nie kierują się spiralnie do jąder, ale są podtrzymywane przez bazę energii.
There's a residual energy there. In fact, that energy seems to explain why electrons don't spiral into sustained. We know
Wiemy, że prawdopodobnie przestrzeń ma stałą dielektryczną prymitywność, jeśli możemy to tak nazwać, czyli przenikalność elektryczną, zdolność termiczną, impedancję wewnętrzną.
Every radio ham who's tuned an antenna knows that the space
Każdy naukowiec wie, że antena radiowa czy telewizyjna posiada również przestrzenie fizyczne.
in other words, it has physical properties. The velocity of light at creation was probably 2 to the 10th, 2.5 times 10 to the 10th times the present velocity, which is probably the present speed of gravity.
Prędkość światła w stworzeniu była prawdopodobnie 2,54 na 10 razy szybsza, choć głównym punktem jest, że przestrzeń ma swoją własność.
But the point is, space has properties. You and I don't think of it that way.
Ty i ja o tym nie myślimy w ten sposób.
And now space can be rolled up according to the Bible.
Przestrzeń, wszechświat możemy zwinąć jak płaszcz albo jak dywan.
So if it can be rolled up, there must be some additional dimension that can be rolled up.
A więc jeżeli bierzemy to dosłownie i możemy tego dokonać, wówczas istnieją inne wymiary, w których można by tego dokonać.
If I had a two-dimensional piece of paper, to roll it up into a scroll, it takes another dimension.
Bo jeśli weźmiesz płaską kartkę i ją zwiniesz w rulon, zwój, wówczas musisz użyć trzeciego wymiaru.
To be able to roll it up requires an additional dimension that's more than just dimension. See, if it can be, there must be some dimension which it can be bent.
A więc musi istnieć przestrzeń tak zwanych płaszczaków, czyli ta dwuwymiarowa, ale ku temu musielibyśmy stworzyć kolejny, trzeci wymiar, aby tę kartkę zwinąć.
There must be some dimension into which it can be bent. And so, in order to bend forward and so forth. So these are hints already in the scripture that there are additional dimensions to the dimensions we think three dimensions, because we're used to a three-dimensional experience.
Dlatego Bóg już nam dawał wskazówki, podpowiedzi na temat faktu, że istnieje wiele więcej wymiarów, o których my myślimy albo wiemy, uświadamiamy sobie, bo my wciąż próbujemy wszystko pojąć tylko w trzech wymiarach.
But we know from the scripture and now from quantum physics that space has more than three dimensions.
Jednak dziś już wiemy na podstawie Biblii, jak również na podstawie fizyki kwantowej, że przestrzeń i cały wszechświat należy do więcej wymiarów niż tylko trzech.
We're moving suddenly into this area of hyperdimensions. You say, what does this have to do with subject? You'll see. Because I think this whole area that we're talking about, the portal from leaving this temporary reality that we find ourselves in, we're going to go into hyperdimension.
I to natychmiastowo przenosi nas na płaszczyznę hiperwymiarów lub innymi słowy hiperdymentacji. Może powiesz, co to ma w ogóle wspólnego z naszym tematem?
Now, most of us have been trained, whether we realize it or not, in what's called Euclidean geometry.
Zobaczysz i możesz jeszcze się zdziwić, ponieważ mówimy o bramach i portalach tej obecnej rzeczywistości, którą ty i ja kiedyś opuścimy.
And we're going to go beyond Euclidean anything with more than three dimensions is called a hyperdimension.
Większość z nas była wyuczona tak zwaną geometrię euklidesową, o której może nawet sobie nie uświadamiamy, ale o tym będziemy kontynuować w części trzeciej.
The most important lecture in mathematics this was on June 10th, 1854. But much reading when we developed the
Gorąco zapraszam, dziękuję.